Prokuratury RP.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowny panie przewodniczący, szanowny panie ministrze, szanowna pani prokurator, szanowni państwo. W ubiegły piątek ogłosiliśmy stan wyjątkowy dla polskich sądów i polskiej prokuratury. Ulicami Warszawy przeszedł czerwony marsz pracowników prokuratury i sądownictwa. I myślę, że skala tego protestu, jego rozmach powinny dać do myślenia zarówno władzy wykonawczej, jak i władzy ustawodawczej. I bardzo dobrze się stało, że już praktycznie 3 dni po tym czerwonym marszu zebrała się Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Ale też dobrze by było w mojej ocenie, żeby to spotkanie zakończyło się jakimiś konkretami. Żeby komisja sfinalizowała posiedzenie dezyderatem, tak samo jak to było w 2013 roku, kiedy tu stwierdzono w Sejmie, i to zarówno głosami opozycji, jak i głosami koalicji wówczas rządzącej, że poziom wynagrodzeń pracowników sądów i prokuratury ani nie odpowiada zakresowi obowiązków, ani nie odpowiada, co jest istotniejsze, godności sprawowanego urzędu. I wydanie takiego dezyderatu, szanowni państwo, w mojej ocenie jest realne, dlatego że nasze postulaty, w szczególności ten postulat wiodący, postulat waloryzacji wynagrodzenia o 12%, uzyskały wsparcie ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. I na tą okoliczność mamy odnotowaną wypowiedź pana ministra Kalety w stacji Polsat, który powiedział, że minister sprawiedliwości wspiera ten postulat 12% waloryzacji. I są też stanowiska na piśmie pierwszego zastępcy prokuratora generalnego, prokuratora krajowego, który również wspiera postulat waloryzacji wynagrodzeń o 12%. I teraz wystarczy w mojej ocenie przekonać drugą połowę rządu i możemy zakończyć tą akcję protestacyjną. Jednym z naszych postulatów, które przedstawił właśnie ten czerwony marsz, było zwołanie komisji. Tylko ja mam, szanowni państwo, takie wrażenie, że kogoś, a mianowicie głównego adresata tych postulatów, na tej komisji tutaj nie ma. Tym adresatem jest Ministerstwo Finansów oczywiście. Dlatego byliśmy w piątek pod Kancelarią Prezesa Rady Ministrów i dlatego policzyliśmy panu premierowi do 12, ale jak się okazuje, my tak samo liczymy jak minister sprawiedliwości, prokurator generalny w tym momencie. Tak jak mówiłem wcześniej, nasz wiodący postulat to jest 12% waloryzacja płac. Ja tu celowo używam słowa waloryzacja, a nie podwyżka, bo to jest jedynie waloryzacja. To jest bardzo skromny, odpowiedzialny postulat, z którym poszliśmy właśnie w piątek do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
I to, proszę Państwa, muszę to powiedzieć. W piątek, jak wręczałem postulaty reprezentacji Sejmu, miałem opory, żeby to powiedzieć, ale powiem to tu na Komisji Sprawiedliwości. To było w kilkanaście godzin po tym, jak Senat przyjął ustawę podnoszącą wynagrodzenia samorządowcom, prezydentowi między innymi. I to 12%, szanowni państwo, pozwoli jedynie na tyle, że siła nabywcza płac pracowników prokuratury i sądownictwa nie spadnie, że nie będzie de facto obniżki tych wynagrodzeń. To, co proponuje natomiast Rada Ministrów, czyli te 4,4% w tym momencie, to dla nas de facto jest zamrożenie. Bo jak dzisiaj Państwo przeczytali komunikat GUS-u co do inflacji w sierpniu, to ta inflacja w sierpniu wynosi 5,5%. Więc my nawet nie przebijamy się przez poziom inflacji z tą propozycją Rady Ministrów 4,4%. Dla nas, proszę Państwa, zamrożenie to jest coś absolutnie traumatycznego. Byliśmy w tej zamrażarce przez 7 lat rządów poprzedniej koalicji. I ta zamrażarka spowodowała, że przy stosunkowo wtedy niskiej inflacji wartość wynagrodzeń pracowników sądów i prokuratury według naszych szacunków zmalała ich siła nabywcza o około 30%. I trzeba to powiedzieć też z całą stanowczością, w 2015 roku w sądach i w prokuraturach była bieda i to był niemalże próg ubóstwa. W 2016 roku rozpoczął się pewnego rodzaju dialog z obecną koalicją rządzącą. W wynagrodzeniach drgnęło. One w latach 2016-2019 wzrosły około 20%. Potem były nasze protesty przecież. I w 2019 roku zapadła decyzja o przyznaniu podwyżek. To była kwota 900 zł na etat, a w ujęciu rocznym plus jeszcze 200 zł, więc to było w sumie 1100 zł. I przypominam tylko, że wtedy przez wiele miesięcy też wychodziliśmy przed budynki, organizowaliśmy akcje krwiodawstwa. Była demonstracja w Warszawie, były demonstracje w dużych miastach. Ludzie też oddolnie korzystali ze zwolnień lekarskich. Na koniec żeśmy rozbili miasteczko protestacyjne pod Ministerstwem Sprawiedliwości. I rację w pewnym sensie ma Ministerstwo Sprawiedliwości, że ta podwyżka o 1100 zł spowodowała wzrost wynagrodzeń w prokuraturach i sądach. I tu się pojawia ta magiczna cyfra o 56%. I wydawałoby się, proszę Państwa, że to ogromny sukces. Ale jeżeli przyjrzymy się bliżej, to dochodzimy do bardzo smutnych konstatacji. Po pierwsze, dwóch konstatacji. Skoro wzrost wynagrodzenia o 1100 zł to jest 56%, to jak niski był poziom wyjściowy, proszę Państwa? To dowodzi, że startowaliśmy de facto z poziomu, to co mówiłem wcześniej, ubóstwa. I po drugie, Te podwyżki o kwotę 1100 zł spowodowały, i to już była mowa tu na tej sali, że tak naprawdę wróciliśmy do poziomu wynagrodzeń z 2009 roku, nieznacznie tylko go przekraczając. I dlatego, szanowni państwo, my teraz domagamy się tych 12%, aby nie powtórzyła się sytuacja z tego poprzedniego okresu, bo przy obecnej inflacji ten proces spadku wartości wynagrodzeń jest o wiele bardziej dynamiczny, jest po prostu szybszy. Mówiłem na Czerwonym Marszu, że chcemy też głębiej sięgnąć do kieszeni rządu, bo poza tym postulatem 12% mamy też postulaty ustrojowe. Przede wszystkim domagamy się nowelizacji ustawy o pracownikach sądów i prokuratury poprzez powiązanie wynagrodzeń tego całego aparatu pomocniczego, wspomagającego prokuratorów, wspomagającego sędziów, ze średnią płacą w gospodarce. I takie rozwiązanie wywalczyliśmy dla orzeczników w 2009 roku i nie spoczniemy, proszę Państwa, nie spoczniemy, dopóki podobne rozwiązanie nie będzie przyjęte dla pracowników. Od 2009 roku organizowaliśmy kilkanaście akcji protestacyjnych i biliśmy się każdego roku, tak jak teraz, o te kilka procent waloryzacji, o 2, o 3, o 4%. Natomiast to powiązanie wynagrodzeń ze wskaźnikiem makroekonomicznym zapewni coś, co jest niezwykle ważne dla wymiaru sprawiedliwości, dla prokuratury, spokój społeczny i rozwiąże stały konflikt. Chcecie przyspieszenia spraw, chcecie jakości postępowań prokuratorskich, jakości postępowań sądowych, to musicie inwestować w kadry wymiaru sprawiedliwości, musicie inwestować w pracowników sądów i prokuratury. I trzeba też przypomnieć w tym miejscu, że w 2019 roku byliśmy po serii protestów różnych, o których mówiłem wcześniej, blisko podobnego rozwiązania. Zaproponowano wówczas powiązanie wynagrodzeń z wynagrodzeniem minimalnym, gdzie na pierwszym stanowisku urzędnik miałby 120% płacy minimalnej, czyli przyjmując, że wynagrodzenie minimalne od 1 stycznia będzie wynosiło 3000 zł, to daje mniej więcej 3600 zł. I teraz, szanowni państwo, trzeba wrócić do tych rozwiązań, bo w moim przekonaniu lepsze jest nawet powiązanie z płacą minimalną niż brak jakiegokolwiek powiązania. Pamiętamy też deklaracje polityczne, które padły, że płaca minimalna w 2020 bodajże trzecim roku ma wynosić 4000. Jeśli przyjąć ten przelicznik, to pracownik sądu i prokuratury zarabiałby 4000 plus 20% i dochodzimy do tej magicznej granicy 5000 złotych i to jest w zasadzie to samo, co powiązanie ze średnią płacą w gospodarce, w ujęciu 1 do 1.
I dlatego nasz apel do rządu jest taki, żeby utworzyć zespół z udziałem strony społecznej i wypracować nowe rozwiązania w sferze płac pracowników sądów i prokuratury. W naszym przekonaniu da się to zrobić w przeciągu kilkunastu dni, kilku tygodni. Ja na wczorajszym posiedzeniu komisji bardzo uważnie wsłuchiwałem się w to, co mówił pan minister i brakowało mi właśnie, szanowny panie ministrze, odniesienia się do tego naszego kluczowego postulatu, czyli powiązania wynagrodzeń pracowników sądów i prokuratury ze wskaźnikiem makroekonomicznym. I kończąc, szanowni państwo, chcę powiedzieć jeszcze jedną istotną rzecz. Otóż prokuratura postawiła sobie jeden zasadniczy cel w ostatnim okresie czasu. Zwalczanie przestępczości gospodarczej, zwalczanie przestępczości VAT-owskiej. Można powiedzieć, że wyspecjalizowaliśmy się w tym zakresie. Jeśli słyszymy od polityków, jak korzystna jest sytuacja budżetu państwa, jak wzrosła ściągalność VAT, to jest to ogromna zasługa w tym prokuratury jako instytucji, ale też ludzi, którzy w prokuraturze pracują, prokuratorów i przede wszystkim urzędników. Mamy, szanowni państwo, w relacji do 2015 roku wpływy z VAT wyższe o 62 miliardy złotych. I to jest w dużym stopniu efekt pracy właśnie kilkunastu tysięcy pracowników prokuratury i prokuratorów i służb, które pracują pod nadzorem prokuratury. A te sprawy przecież kierujemy do sądów, a tam są osądzane dzięki kadrze sądowej, dzięki sędziom, dzięki pracownikom sądów. I jeśli pan premier chce, żeby dalej rosło, żeby tych miliardów w budżecie przybywało, a mamy takie możliwości, to musi zainwestować w kadry, bo my jesteśmy kołem zamachowym korzystnej sytuacji ekonomicznej państwa. Dlatego też, proszę państwa, obok tych wspomnianych postulatów chcemy ustawy o modernizacji prokuratury. Bo skoro swoje plany modernizacji mają służby, skoro ma policja i inne służby, to tym bardziej prokuratura, która nadzoruje te służby, powinna mieć swoją ustawę o modernizacji prokuratury. I też oczekujemy w tej sprawie stanowiska rządu, bo minister sprawiedliwości już raz skierował tą ustawę na posiedzenie Komitetu bodajże Ekonomicznego Rady Ministrów i ta ustawa przepadła. Nie uzyskała akceptacji tego komitetu. To jest też postulat, w zakresie którego chciałbym, żeby Ministerstwo Sprawiedliwości przedstawiło nam, czy będzie kontynuować ten projekt, czy będzie go dalej forsować, bo to jest niezwykle ważna rzecz dla prokuratury i dla państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prokuratorze. Teraz Ogólnopolski Związek Zawodowy Kuratorów Sądowych, pani przewodnicząca Aleksandra Szewera-Nalewajek. Tak, będzie pani przewodnicząca zabierała głos, proszę.
Tak. Dzień dobry Państwu.
Panie Przewodniczący, ja przejęłam się tym, co wczoraj Pan powiedział, że mamy przygotować pytania, więc ja chciałam dzisiaj bardzo merytorycznie na faktach, na liczbach, ale też bardziej skupić się na szukaniu rozwiązań, a nie szukaniu winnych i oskarżaniu. To ja poczekam. Tak, bo jakby kwestia tego, panie ministrze, jakby ja zrozumiałam to, co powiedział wczoraj pan przewodniczący, żeby odnieść się i poszukać rozwiązań i zadać pytania. Więc wybrałam sobie 5 punktów. Wczoraj był podniesiony temat sprzętów, które posiadają kuratorzy. Faktem jest, że Ministerstwo Sprawiedliwości przeznaczyło środki na zakup sprzętu do pracy zdalnej. To jest fakt, potwierdziłam to w sądzie apelacyjnym u swojej pani dyrektor. Natomiast dyrektorzy nie zakupili tych sprzętów dla kuratorów. Mamy te dane, które były wczoraj podawane, one zostały pozyskane w trybie dostępu do informacji publicznej, więc taki jest stan, że w większości sądów kuratorzy pracują na prywatnych sprzętach podczas pracy zdalnej, a nie na służbowych. Że nie dostali. Ja wiem, panie ministrze, pan mówił w grudniu na naszym spotkaniu, że ma pan informację od dyrektorów, że wszyscy, którzy potrzebowali sprzętów, je otrzymali. Natomiast w tym wszyscy nie zawarli się kuratorzy. To są twarde dane. Też, żeby być bardziej takim jeszcze precyzyjnym, to dopytaliśmy też dyrektorów, czy te laptopy, które posiadają kuratorzy, w jakim one są wieku. I okazało się, że niektórzy dyrektorzy chcieli być bardzo cwani i przekazali kuratorom te laptopy, które nie nadawały się już dla innych pracowników. I mamy wytłuszczone, i w jakim wieku są sprzęty, na których pracują kuratorzy. I teraz mi nie chodzi o to, żeby rozliczać, tylko pytanie, co robi